Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś przedstawię Wam wady i zalety podpasek oraz tamponów. Jak wiecie, ja na swoim kanale wielokrotnie poruszam ten temat, nie mam z tym problemu, jest to zupełnie normalne, a możliwe, że też komuś pomoże. Pierwsza sprawa to rozmiar. I tutaj zarówno podpaski oraz tampony są dostępne na rynku w różnych rozmiarach w zależności od intensywności krwawienia. Są też różne rodzaje. Podpaski ze skrzydełkami i bez, tampony z aplikatorem i bez, dlatego jest w czym wybierać i każda z nas znajdzie coś dla siebie. Jeśli chodzi o sposób zakładania, to dużo łatwiejsze w użyciu są podpaski. Wystarczy oderwać folijkę i przykleić do majtek. Chociaż aplikowanie tampona też wcale nie jest trudne i nie powinno być bolesne. Ale wiele dziewczyn boi się na początku tej metody właśnie ze względu na ten ból oraz większą ingerencję w swoje ciało. Obie metody mają za zadanie stwarzać nam największy komfort podczas tych dni. Jeśli tampon jest prawidłowo włożony, to praktycznie go nie czuć. Z podpaskami trochę gorzej, bo jednak co nieco je czuć. Taki mały pampersik. No i nie da się ukryć, że podpaski są bardziej widoczne. Oczywiście nie jest to tak, że jak ją zakładasz, to wszyscy o tym wiedzą i ją widzą, ale jednak troszkę może się odznaczać. A po tamponie można zdradzić jedynie wystający sznureczek, który dużo łatwiej jest ukryć na przykład na plaży czy na basenie. No, na basen to jednak tylko tampony. Ogólnie uprawiając sport, lepiej używać tamponów, bo są bardziej przystosowane do sportu. Dlatego jeśli prowadzisz aktywny tryb życia, ta opcja będzie dla Ciebie znacznie lepsza. Podczas snu dużo lepiej sprawdzą się podpaski, zwłaszcza do tego przeznaczone z większą chłonnością, bo zapewniają lepszą ochronę przed przeciekaniem w nocy. Natomiast tampony nie powinny być za długo w środku, ponieważ może być to niebezpieczne. Ze względu na wiele czynników podpaski mogą podrażniać oraz uczulać. Osobiście mi się to nigdy nie zdarzyło, ale warto zwrócić na to uwagę, zwłaszcza jeżeli jesteś alergikiem. Z kolei tampony nie są polecane, jeżeli masz skłonność do częstych infekcji tam na dole. Nosząc je zbyt długo, zwiększasz ryzyko powstania bakterii, co powoduje też infekcje. Kochani, podsumowując, obie opcje są jak najbardziej w porządku. Wszystko tak naprawdę zależy od Was. Wybierzcie to, co jest dobre dla Was, co najbardziej Wam odpowiada i w czym najlepiej się czujecie. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, co częściej wybieracie, podpaski czy tampony. Nie zapomnijcie też zostawić oczywiście łapeczki w górę, jeśli film Wam się spodobał i widzimy się niedługo. Pa!